Witam na kanale Wiatrakowni. Dzisiaj raport miesięczny z produkcji małych turbin wiatrowych za miesiąc luty. Luty to właściwie jego pierwszy tydzień, kiedy rozegrała się cała akcja. Patrząc na prognozę pogody drugiego lutego, było wiadomo, że będzie się coś działo. Wiatr wiał z prędkością dziesięć piętnaście metrów na sekundę, a z jednodniową przerwą z wiatrem sześć osiem metrów na sekundę. Takie systematyczne pompowanie energii przez dwadzieścia cztery godziny musiało przynieść rezultaty i tak się stało. Pierwszy tydzień lutego to absolutny rekordzista w produkcji mikrofarmy w skali roku. Konfiguracja turbin tak jak na koniec stycznia. Turbina siedemset watów Ista Breeze i siedemset, turbina chińska M pięć o mocy jednego kilowata oraz turbina Ista Breeze i dwa tysiące o mocy dwóch kilowatów. Luty to ostatni miesiąc kariery chińskiej turbiny kilowatowej M pięć. Turbinę wymieni chińska turbina F T dwa tysiące o mocy dwóch kilowatów, na recenzję której czeka coraz więcej osób. Miałem nadzieję, że uda się dokonać wymiany turbin podczas wczorajszych warsztatów małych instalacji wiatrowych podstawy, ale nie zdążyłem z adapterem do F T dwa tysiące. Trochę szkoda, bo była chęć i energia w uczestnikach, a teraz będę musiał montować turbinę samodzielnie. Nawet z patentami wiatrakowni do montażu i podnoszenia masztu, montaż trzydziestokilogramowej turbiny to spore wyzwanie dla mnie. Krótkie sprawozdanie i wnioski końcowe z wczorajszych warsztatów będą w następnym filmie. Następne warsztaty małe instalacje wiatrowe podstawy odbędą się szóstego albo trzynastego kwietnia. Osoby zainteresowane proszę o maila. Po wymianie turbin moc mikrofarmy zwiększy się do pięciu kilowatów, a właściwie do sześciu kilowatów, bo za chwilę pojawi się czwarty maszt z nową turbiną do testów Ista Breeze i tysiąc o mocy jednego kilowata. Uczestnicy warsztatów mieli wgląd w pracę w toku nad komponentami nowego panelu sterowania dla mikrofarmy, ale byli trochę niezadowoleni, że nie wpuściłem ich do sterowni i nie zobaczyli systemu podczas pracy. Wolałem, żeby nie oglądali mojego kablowego spaghetti i bałaganu spowodowanego modernizacją sterowania. Co prawda nie było specjalnie na co patrzeć, bo wiatr był słabiutki.
Wracając do produkcji turbin, to wyglądała ona następująco. Turbina Ista I dwa tysiące o mocy dwóch kilowatów wyprodukowała dziewięćdziesiąt trzy kilowatogodziny energii w lutym w porównaniu do stu czternastu kilowatogodzin energii w styczniu, stu dwudziestu sześciu kilowatogodzin w grudniu, czterdziestu pięciu kilowatogodzin w listopadzie oraz dziewięćdziesięciu kilowatogodzin w październiku. Turbina M pięć o mocy jednego kilowata wyprodukowała dwadzieścia cztery kilowatogodziny w lutym, w porównaniu do dziewiętnastu kilowatogodzin w styczniu, dwudziestu siedmiu kilowatogodzin w grudniu, ośmiu kilowatogodzin w listopadzie oraz piętnastu kilowatogodzin w październiku. Turbina I siedemset wyprodukowała czterdzieści trzy kilowatogodziny energii w lutym w porównaniu do trzydziestu sześciu kilowatogodzin energii w styczniu, trzydziestu jeden kilowatogodzin wyprodukowanych w grudniu. Przy czym w grudniu pracowała tylko przez dwa tygodnie. Jak widać, turbina I siedemset konsekwentnie bije na głowę chińską turbinę kilowatową, pomimo mniejszej mocy oraz niższego masztu. Łącznie trzy turbiny wyprodukowały w lutym sto sześćdziesiąt kilowatogodzin energii w porównaniu do stu siedemdziesięciu kilowatogodzin energii w styczniu, stu osiemdziesięciu czterech kilowatogodzin w grudniu, pięćdziesięciu czterech kilowatogodzin w kiepskim listopadzie oraz stu dziesięciu kilowatogodzin w październiku. To tyle z raportu miesięcznego produkcji małych turbin wiatrowych za miesiąc luty. Linki do poprzednich raportów oraz recenzji turbin znajdziecie na końcu filmu. Jeżeli macie pytania, proszę o komentarze poniżej. Zapraszam do subskrypcji kanału.